Siema widzowie. Dzisiaj gramy sobie w Bed Wars na trybie rankingowym. Jak myślicie, wygram czy nie? Dowiemy się na koniec. A ja bez przedłużania zaczynam grę. Gra już jest dalej. Czekamy na rozpoczęcie. O właśnie, tak to wygląda. Taktycznie sobie kupujemy mieczyk, wędkę, jak to na Bedwarsach najlepiej. Uwierzcie mi, ja już to długo gram. Jestem to mega pro. I bez urazy. Teraz patrzę. Z wędką. Jeszcze się popłaczę, bo czemu nie? <laughs> X D. Dobra, koniec płacza. Jestem wojownik. Wojownik wędka. Kupujemy. I idziemy dalej. Kurde, bo to co? I jakaś przeżyje. To jest moich ulubionych budków, może nie wiecie jakiś. A my lecimy na szmaragdy, na szmaragdy. Lecimy na szmaragdy. Szmaragdy. Nie. Nie przeszkadzać mi. Ła. To boli. Lecimy razem na szmaragdy. Widzowie, lecimy na szmaragdy. Lecimy widzowie na szmaragdy, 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 szmaragdy. Lecimy tam. Chcę wam powiedzieć oczywiście, że mój kanał nie będzie tylko o Minecrafcie. Oczywiście. Ogólnie moim marzeniem było, żeby nagrywać dzisiaj Robloxa, ale po ostatniej mojej premierze, czy tam shorcie, jak wolicie mówić, straciłem konto. No to sami wiecie oczywiście. No sobie najzwyczajniej w świecie teraz gramy w Bedwarsy. Wy tu pewnie za chwilę wejrzycie, bo nagrywam to o siódmej dwadzieścia cztery. No jest nie tak źle. No dobra, jak dla youtubera to jest bardzo dobrze.
No właśnie, co ja tu mam robić na tych bedwarsach? Z pięćdziesiąt wygranych to mam, ale czy pro będę, to nie wiem. Hm. Szybciej wełna. Kur. Lecimy szybciej, nasze szmaragdy. Nasze szmaragdy są koksa. Kupujemy zbroję. No bo czemu by nie? Zbroja szybciej, szybciej się kupuje. Nie chcę was zanudzać w sumie, bo pewnie już z tego wyszliście. Komentarze mi ogólnie włączyli, no ale postaram się jakoś włączyć. Hm. Abyście mogli mnie ocenić. Już myślę, że dla was jestem zbocanym debilem. Chyba nie umiem nagrywać. O kur. Najpierw go zabijemy. Ja ryzem się mi tak loguje. O kur. No, napiszcie to. Napiszcie, jak chcieliście drugą część Bedwarsów. A potem z taką zrobić. Myślę, że ten materiał nie będzie taki krótki. Zieloni, dajemy moc. Hmm. Dwie łapki w górę? Nie no. Dawajcie cztery łapki w górę. To się ucieszę. Twardość pięćdziesiąt. O, dobra informacja. Wszystko nie. Może jeśli chce się uratować, to mogę się podbudowywać szkłem. Dziś nie śpię raczej na pieniądze. No widziałem. Idziemy na tych zielonych. Uwaga na nich. O kur. On chce mnie zabić chyba. Chyba, bardzo. Hmm.
Nie, nie dla mnie, dla... O, kurde, spakowany jakiś. Dobra, ty sobie biegaj na bieżni, a ja... A ja sobie surowce pozbieram. Nie wiem, robię to samo ciągle. Cute. Dobra, pokażę wam wszystko, jak już zrobię surowce. Dobra, no to w sumie mogę już walczyć. Chyba, że coś zapomniałem. O, dobra. Do, pis- do popisania się to będzie epickie. Nie, nie, dobrze. Swojego prywatnego przyjaciela. Dobra, oni się tym biją. Ja się z nimi biję. Kurde. Gej. Widzicie, tylko ja wyszłam na plus. No robię z tego taki nie bijcie się. O kur... Nie no, są <laughs> są. Oj. Przepraszam. No kur... Zostań, zostań. O nie, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. No, dobra. Widzicie, że teraz muszę się skupić. Co najwyżej. Może strategii Zeusa. Cringe troszeczkę. Troszeczkę bardzo. Troszeczkę mega, mega. Dobra, mam coś takiego. Szmaragda. Tu szmaragda. Spodenki. To jest, jest jak tak to przy... Wydaje po schodach chyba po prostu. Tak myślę. Żeby też by derwali, co nie? To lepiej nie <laughs> po schodach. Będę moksa. O kur, o kur, o kur. Trzy. No, tak zwykle zbukowany pan. Lubi biegać w miejscu. No. Potwierdzam. Co możemy kupić sobie fajnego?
To jest fajne. To jest epicka, chociaż ja nie wiem, jeszcze się nie popisałem, ale wszystko w swoim czasie. No. Gdyby nie okulki, to napiszcie, jak myślicie, ile mam lat. To ja myślę, że mam trzydzieści tysięcy. To tylko wskazówka. No wiadomo, wskazówki są zazwyczaj głupie. Lepiej ich nie używać. Biedne wskazówki. Dobra, mam buty. Kurwa, muchy. <laughs> To jeszcze gorsze. W spokoju grać jak chcesz. Coś takiego spotyka. Mucha. Mucha do króla. Ej, on jest pro. Oni są pro. O kur. Giniesz, giniesz. Tu. No widzicie, tak się załatwia sprawę. Kur, zielony jakiś. Zielony debil. Tak się załatwia sprawę. Tak, tak. O kur. Uciekam. Kocham, kocham cię nie zmieni. Skoki są epickie. Czekam na ulepszenie B C Z K. Przyda się na pewno. Naprawdę proponuję zrobić coś takiego. Tak, o kurwa, zrobię coś takiego. Już mi się to nie przyda. Muszę ogarnąć sobie górę na górze.
Nic przy... Kurde, co ja mogę zrobić teraz? Mogę... Mogę iść zrobić... Nie wiem kogo. <laughs> Co mogę zrobić? To na pewno to sobie kupię. Tego sobie trochę kupię. Kupię. To na pewno. To muszę sobie kupić zdecydowanie. Jeśli tego sobie nie kupię, to naprawdę grzech. Dzięki! Kur, uratowałaś mnie. No, jest taka cudowna, nie widać krowy. <laughs> Cringe. Serio, taki cringe to jest. Taki niewidka. Mam dużo niewidek. Przyda się na pewno. Na pewno do akcji rewelacji. Kur. O, gdzie ich łóżko? Kurde, zgubiłem ich łóżko. Nie, nie wiem, gdzie jest ich łóżko. <laughs> Skam. Dobra, to zakryję i zabiję. Łóżko. <laughs> Kur. Ała, ała. Oj. Retrospekcja? To mi się podoba. Myślę, że mam P. I sobie odpuszczam. Kur. Kur. Retrospekcja. Dzięki! Stój.
Nie wiem, czy to w tym piątym momencie, jak zdobyłem. What? A masz, gościu. Się Micy. Jestem super. Siu. Kończymy odcinek. Moim zdaniem już wiem, kto wygrał. Gijmy, gijmy. Hmm. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pa, pa.